Poznaj H S W Pro Max. To węgiel groszek stworzony dla wymagających pieców. Widoczna na ekranie idealna granulacja od pięciu do dwudziestu pięciu milimetrów to gwarancja płynnej pracy podajnika. Ciepło, które widzisz, wynika z potężnej mocy. Wartość opałowa na poziomie dwudziestu sześciu do dwudziestu ośmiu megadżuli sprawia, że piec błyskawicznie osiąga zadaną temperaturę. Spójrz na ten płomień. Tak powinien palić się węgiel najwyższej klasy. H S W Pro Max charakteryzuje się niską spiekalnością oraz minimalną zawartością popiołu. Wybierz jakość, którą widzisz na własne oczy. Dowozimy węgiel prosto pod drzwi Twojego domu. Zapraszamy do naszego autoryzowanego punktu sprzedaży. Skład Opału, Firma Usługowo-Handlowa, Bogdan Urbaniak. Zapraszamy po odbiór osobisty, ulica Smardowska jeden B, Wysocko Małe. Zamówienie można również składać pod numerem telefonu sześćset trzy siedemset dziewięćdziesiąt siedem sześćset dziewięćdziesiąt pięć. Odwiedź najbliższy oddział lub zamów z dostawą.